Tutorial makijażu i test tej palety od Chanel. Jest to edycja limitowana z linii Chanel Les quatre Ombres Bouton. Na pewno to źle przeczytałam. Przychodzi do nas w takim opakowaniu. Wewnątrz mamy zamszowy pokrowiec, a w środku paletę. Ja mam odcień dwieście dwadzieścia dziewięć Stellar. Składa się z czterech odcieni. Zobaczcie, jak pięknie są wytłoczone te cienie. Tutaj mamy taki stalowy niebieski. A to jest pigmentacja. Sprawdźmy sobie ją tu. Następnie mamy świetliste złoto i tutaj też pigmentacja to sztos. Zobaczmy sobie tutaj obok. Wow. Tutaj taki jakby miedziany. Pokażę Wam najpierw na palcu, na dłoni. Wow! I na koniec najbardziej matowy z całej palety cień, powiedziałabym beż. O, on jest taki cielisty, lekko rozświetlający. Paleta ma nazwę Bouton, bo tutaj na każdym cieniu mamy taki motyw stylizowanego guzika. W palecie mamy też dwa pędzelki. Ja ich nie będę używać. I zaczynamy. Biorę puchaty pędzel D S dwanaście i zaczynam od tego satynowego cienia. I nakładam na całą ruchomą powiekę. Zmieniam pędzel i teraz biorę Hulu D S trzynaście. Sięgniemy sobie po ten przepiękny tutaj miedziany kolor i nakładam na zewnętrzny kącik oka. I blenduję odrobinę ku wewnątrz. Muszę przyznać, że bardzo ładnie pracuje się na tych cieniach, pięknie się blendują, są takie masełkowe i mają niezłą pigmentację. Następnie bardziej precyzyjny pędzelek. Tutaj mam M A C dwieście dziewiętnaście S i mogłabym użyć albo tego błękitnego, metalowego, przepięknego cienia i nałożyć go tutaj w kącik oka i stworzyłabym tu piękną grę światła, ale ja postanowiłam, widząc, że mam złote kolczyki, użyć tego złotego odcienia. Nakładam na pędzel, strzepuję nadmiar i nakładam wewnętrzny kącik oka. Takim bardziej ściętym pędzlem nałożymy sobie odrobinę tego matowego cienia tutaj na dolną powiekę. Brakuje mi tutaj takiego ciemnego cienia, którym mogłabym wyciągnąć sobie oko ku górze. Tak prezentuje się efekt końcowy. Paleta przepiękna, jest to edycja limitowana, więc jeśli planujecie zakup, to musicie się śpieszyć, bo za niedługo nie będzie dostępna. Muszę przyznać, że jestem pozytywnie zaskoczona, bardzo fajna pigmentacja, pięknie się nimi pracuje, pięknie się nimi blenduje, piękne odcienie, nie osypują się. Bardziej bym polecała tą paletę na takie specjalne okazje, niewystarczająca na co dzień jako jedyna paleta. Na pewno jest to luksus zamknięty w takim małym opakowaniu. Widząc, jak jest dopracowana i jej koszt, to na pewno jest to taki luksusowy dodatek do naszej kosmetyczki. Dajcie znać, czy macie i jakie są Wasze wrażenia.